Mania? Każdy coraz bardziej odczuwa stres, napięcie i brak czasu. Nawet ludzie starsi, emeryci, też nie nadążają w realizacji planu. Kiedyś działaliśmy według planów dziesięcioletnich, pięcioletnich. Dziś trudno w ogóle coś planować. Nie tylko na poziomie jednostki, ale i w skali światowej. Ciągle dzieje się coś niespodziewanego. Obserwujemy kolejne kataklizmy, wojny, epidemie, wypadki, morderstwa, awarie, afery. Nie ma chwili spokoju. I życie sprowadza się do wstać rano, przetrwać dzień, wrócić bezpiecznie, by pooglądać trochę reklam lub dennych programów telewizji i pójść spać. Ma to dwa zasadnicze powody. Pierwszy. Wszyscy już jesteśmy połączeni w sieć, a w obrębie tej sieci daje się odczuć coraz silniejsze napięcie, ponieważ ta sieć jest nieprawidłowa, jest egoistyczna, jest połączeniem egoistów. Każdy element w niej chce osiągnąć maksymalną korzyść dla siebie. I dlatego wszystko, co wydaje się proste, zabiera w rzeczywistości mnóstwo czasu, ponieważ wymaga walki z tym pętających wszystkich napięciem. W efekcie stale kradniemy sobie nawzajem życie, czyli czas, bo on jest miarą naszego wirtualnego, czyli tego samego, co sami za nie uznajemy, życie. Jest też drugi powód, ten ważniejszy, bowiem mający źródło w sile, która to wszystko stworzyła, w tym też i nas. I siła ta też utrzymuje istnienie całej rzeczywistości. Siła ma ten swój plan, nazwany planem stworzenia. Celem jej jest właśnie sukces każdego, czyli odczuwanie niekończącej się, niewarunkowanej niczym przyjemności.
Czyli sukces nieskończony dla każdego. Ale właśnie w tym miejscu jest haczyk, bo odczucie tego nie jest możliwe w naszym obecnym charakterze, czyli w chęci otrzymywania dla siebie, czyli w naszym egoizmie. Najpierw musimy zmienić ten nasz charakter, z którym się rodzimy, i w celu tej zmiany siła właśnie ogranicza nam czas, wprowadza różne inne naciski, czyli nasze życie robi się coraz bardziej trudne i gorzkie. Dokładnie w ten sam sposób też gorzkie są lekarstwa. Odczucie gorzkiego smaku jest identyczne dla medykamentów przyjmowanych dla uzdrowienia ciała, jak i w wypadku goryczy, jaką poi nas życie w postaci odczuwania presji i skracania się czasu. Ta gorycz jest konieczna, abyśmy rozwijali się w celu naszej naprawy, uzdrowienia, czyli rozwoju świadomości. Nasza obecna świadomość jest właśnie tym fałszywym obrazem, opartym na doznaniach płynących z użycia pięciu zmysłów: wzroku, słuchu, węchu, smaku i dotyku. Każdy z nas jest zbudowany tak, że pozwala nam odczuć jakieś działanie, ale co odczuwamy, jest nam pozostawione do samodzielnej interpretacji. Dzielimy więc odczucia na widoki, dźwięki, zapachy, smak i faktury materiałów. Każdy jest w stanie tylko interpretować. Oczywistym jest więc, że doznania i odbiór bodźców ze świata są subiektywne. Każdy widzi, słyszy, czuje zapach, czuje smak i dotyk inaczej.
Nie ma żadnej możliwości dokładnego przekazania komukolwiek innemu jakiegoś odczucia, bo każdy ma inny filtr percepcyjny, ukształtowany w ciągu życia, zależny od otoczenia, środowiska, doświadczeń z dzieciństwa, szkoły, przeżyć. Istnieje nieskończenie wiele tych indywidualnych czynników w obrazie odbieranym subiektywnie przez każdego. Ta siła właśnie tak to zaplanowała, bo jest nieskończona. Więc też my, jako jej produkt, tacy mamy być. Nieskończeni. Czyli jako całość mamy być jednością. A nastąpi to jedynie jak prywatność zechce ze swojego własnego wyboru zrezygnować z chęci dla siebie, z chęci własnego egoizmu. W planie siły jest dać wszystkim nieskończoną przyjemność i radość, czyli sukces dla każdego i zawsze, bo też wtedy, jako całość, nie zna śmierci, nie ma końca. Oba te stany, czyli śmierć i koniec, powoduje jedynie nasza egoistyczna prywatność. I to wszystko jest jedynie projekcją, utożsamieniem się z materią, która jest jedynie nośnikiem. Siła więc poprzez swoją presję doprowadza nas do punktu wyboru. Możemy albo pomóc jej w dokonaniu szybkiej zmiany w nas, poprzez postawienie się w stosunku do niej na pozycji robaków, przy czym musi być to własna, niczym nie przymuszona chęć pomocy tej sile i w ten właśnie sposób i w tym znajdowanie źródła swojego sukcesu i radości, albo możemy cierpieć i w efekcie sami stać się pokarmem dla robaków.
W następnych lekcjach poznamy, dlaczego wszystko działa w ten sposób i za pomocą cotygodniowych lekcji i głębszego zrozumienia Starego Testamentu nauczymy się powoli, jak stać się wspólnikiem w działaniu tej siły, zawsze prowadzącej nas do sukcesu. W imieniu Kabała dla Wszystkich dziękuję za uwagę i do usłyszenia.